Cześć widzowie! Niebiańscy to boska rasa, która jak może się wydawać istniała od zawsze, jednakże oni również zostali stworzeni. W dzisiejszym odcinku więc odpowiemy sobie na pytanie, jak powstali Celestianie. Standardowo, jeżeli film się spodoba, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Oraz chcę dodać, że aż osiemdziesiąt procent z Was nie subskrybuje kanału. Przechodzimy do odcinka. Sami Celestianie byli kosmiczną rasą istot niezwykle zbliżoną do bogów, którzy byli pierwszą większą rasą w multiverse, liczącą sobie miliony osobników, z czego to właśnie oni są odpowiedzialni za powstanie większości cywilizacji, sztucznie siejąc życie na niezliczonych planetach, a dosyć ciekawy jest przypadek Ziemi. Mianowicie jeden niebiański przybył na gorejącą i ognistą Ziemię miliardy lat przed innymi pobratyńcami i umarł, a jego płyny ustrojowe rozlały się na całą planetę, zmieniając ją na zawsze. Według Lokiego to właśnie przez ten wypadek Ziemia jest tak wyjątkowa ze wszystkich innych planet, ponieważ jest siedliskiem istot rodzących się z supermocami, co też wyjaśnia pochodzenie mocy w Marvelu. Na początku był tylko jeden wszechświat, a w nim samotnie czas spędzał pierwszy firmament, który jest doskonały i znany również jako ten, który jest jedynym, najstarszy czy pierwszy kosmos, a żyjąc w samotności postanowił stworzyć dwie przepotężne boskie rasy, czyli niebiańskich i aspirantów, przy czym sam pierwszy firmament jest szalenie potężny, będąc wszechobecnym, wszechwiedzącym i wszechmogącym. Pierwszy firmament urósł na tyle potężny, żeby mocno osłabić Eternity i prawie pochłonął całe multiverse, przy czym sam twórca Marvela powiedział, że jako pierwszy i zjednoczony wszechświat jest potężniejszy niż całe multiversum, co zostało udowodnione, kiedy stwórca był w stanie wzmocnić Eternity, łącząc wszystkie rzeczywistości ósmego kosmosu w jeden wszechświat, chociaż to dało też plusy samemu Eternity. W końcu między aspirantami a niebiańskimi wybuchła wojna o panowanie nad wszelką egzystencją. Wojna ta bardzo osłabiła obie frakcje, więc aspiranci w desperacji budowali zbroje zabójcy bogów, aby wygrać ostateczną bitwę tej wojny, ale przez zużycie materiału aspiranci nie mieli na tyle floty, co doprowadziło do ich upadku i końcowego zwycięstwa niebiańskich w najbardziej nietypowej wojnie. Po decydującej bitwie aspiranci sprzeczali się między sobą, co dało niebiańskim czas na odzyskanie sił i zniszczenie aspirantów do reszty, a to wszystko skończyło się w momencie, w którym niebiańscy rozbili pierwszy firmament na kawałki i zdetonowali swoją broń, oddzielając od swojego twórcy setki, o ile nie tysiące wszechświatów, w czego rezultacie firmament uciekł z aspirantami, aby odzyskać utracone siły. Chcąc zrównoważyć stworzenie, niebiańscy nadali życie pierwotnej ciemności, tworząc obrzydliwości zwane eksterminatorami, którzy w końcu stali się zbyt potężni i po długiej i ciężkiej walce Celestianom udało się zamknąć ich w jednym nowym wszechświecie, aby nie pochłonęli multiverse, po czym zbuntowani niebianie wyewoluowali własnych serwitorów, których nazwali Omegami, czyli końcem, co symbolizowało sprzeciwienie się firmamentowi, który był początkiem, czyli alfą. Po milionach albo nawet miliardach lat niebiańscy weszli do otchłani pozostawionej po zniszczeniu szóstego wszechświata, wypełniając ją siódmym kosmosem, jednak natknęli się na Nula, pierwotnego boga ciemności, który był też bogiem otchłani, a wściekły tym odciął głowę niebiana, która potem stała się znana jako Nowhere, już nie mówiąc o tym, że Nul rozpoczął rzeź na wszystkich Celestianach.
Podsumowując, niebiańscy zostali stworzeni przez pierwszy firmament, ale sami nie byli tacy dobrzy, ponieważ obrócili się przeciwko swojemu twórcy, a w M C U sprawa ich powstania jest nieznana, ale jak widzimy na przykładzie Tiamuta, rodzą się z nasion. A wy widzowie napiszcie w komentarzu, co o tym wszystkim sądzicie i co byście chcieli na kolejny film. Jeżeli film się spodobał, zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz, żeby kanał mógł się rozwijać. Ja dziękuję za oglądanie i trzymajcie się. I cześć!